Siema widzowie, dzisiaj będziemy prać tapicerkę. Tu słabo to widać na kamerze, ale tutaj schodzi już elegancko brud. Więc jeszcze tak całą resztę trzeba zrobić i będzie git. No, także tutaj rzeczy się elegancko suszą. Trochę zabawa z tym było, zeszło nam, nie wiem, półtorej, dwie godziny. Ale już o wiele lepiej wyglądają na pewno niż wcześniej. To jeszcze będzie trzeba dywaniki umyć. To już mało roboty. Zaraz zobaczycie, ile syfu było z tego wszystkiego. No, tyle syfu z tych wszystkich tapicerek było. Niezłe błotko. Shrek byłby zadowolony. Teraz będzie to trzeba umyć. No, tutaj niestety padać zaczęło, więc musieliśmy wstawić rzeczy do środka. No, a chyba git będzie. Powinny wyschnąć. Gdzie jest to? Kurde, gdzieś się zgubiło to od bagażnika, no nieważne. Półeczki wyprane, tutaj wszystko elegancko wyprane. Kilka plam jeszcze tam jest, no ale no już tego nie będziemy zmywać. Nie dało się aż tak dobrze. Na pewno jest lepiej niż było. No dobra, dzień kolejny. Tutaj, jak widzicie, dalej jest w tym samym miejscu, gdzie było. Nie wyschło jeszcze, więc muszę to po prostu na taras wystawić. Może dzisiaj wyschnie, a jak nie, no to będzie trzeba kolejny dzień czekać. No dobra, także rzeczy wystawione. Może nie na taras, ale na podjazd. Tutaj lepsze słońce będzie.
Będą sobie schnąć. Więc mam nadzieję, że dzisiaj się uda. No bo jak nie, no to lipa będzie. A jak dzisiaj będą suche, to już fajnie się gdzieś je położy. Będzie można je za jakiś czas już zamontować w polonezie. Po co w sumie czekać? Wyczyszczony jest w środku. Wszystko fajnie, więc muszę tylko wyschnąć i będzie spoko. O, a tutaj mamy te boczki, które już wyschły, ale będzie trzeba je czymś przyłożyć albo coś, bo trochę się powyginały od tej wilgoci, jakie praliśmy. No, ale tak ogólnie chyba git. Więc no. Dzisiaj taki krótszy odcinek, mam nadzieję, że nie będziecie źli. No, więc nara.